Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego dawno tutaj nie było i ogólnie rzadko bywa na tym kanale. Nowa Kia Soul w podstawowej wersji wyposażenia z podstawową baterią. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Soul, czyli nasz pierwszy elektryk. Mało kto wie, że pierwsza Kia Soul w wersji elektrycznej zadebiutowała w dwa tysiące czternastym roku. Tutaj już druga albo trzecia generacja tego modelu. I podstawowa wersja wyposażenia w podstawowej baterii z podstawowym silnikiem, czyli sto trzydzieści sześć koni, trzysta dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego i akumulator o pojemności trzydzieści dziewięć i dwa dziesiąte kilowatogodziny. Deklarowany zasięg dwieście siedemdziesiąt sześć kilometrów, ale to co najfajniejsze to cena tego auta. sto siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych brutto w podstawowym lakierze Surf Blue. Oczywiście finalna cena uza-, uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji. No i co jest jeszcze fajne, to na ten samochód w takiej wersji, chociaż na ten samochód w każdej wersji tak naprawdę można jeszcze wziąć rządową dopłatę Mój Elektryk. Czyli auto miejskie z miejskim zasięgiem, spokojnie poniżej stu pięćdziesięciu tysięcy brutto nas wyjdzie. No i jak na wersję podstawową samochód ma naprawdę sporo, bo ma reflektory full L E D, ma hamowanie autonomiczne, ma aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, ma kamerę cofania, ma, e, Android Auto CarPlay i chyba nawet bezprzewodowe. No i charakterystyczną linię, ale o to chyba w tym samochodzie chodzi. Niektórzy mówią, że jest tak brzydki, że aż piękny. Wiadomo, nie każdemu przypadnie do gustu, ale są tacy, co tą linię naprawdę uwielbiają. Felga aluminiowa, tutaj zaślepki plastikowe, siedemnastka. Ona też nadaje charakteru. E, a, tu są przyciemnione szyby, ale to jest przyciemnienie niefabryczne, czyli to są folie. Normalnie w wersji podstawowej tego nie będzie. O tym też trzeba wspomnieć. No jeśli dla kogoś byłoby mało dwieście siedemdziesiąt sześć kilometrów zasięgu, to Soul występuje również w wersji z większą baterią sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny i wtedy da-, deklarowany zasięg mamy około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Zajrzyjmy do środka. Kluczyk zbliżeniowy. Wykończenie wersji podstawowej, wersji M. Twardo, twardo, ale tu mamy miękko. Pełna elektryka. Tutaj taki fajny biały plastik.
Kierownica skórzana, wielofunkcyjna, zestaw głośno mówiący, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, wyświetlacz Supervision Cluster, osiem cali wyświetlacz Android Auto, CarPlay i kamera cofania, automatyczna klimatyzacja, selektor zmiany biegów, Shift by Wire, uchwyt na kubki, elektryczny, ręczny, auto hold, podłokietnik i fotel kierowcy. Tapicerka w pełni materiałowa, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany z manualną regulacją wysokości. Tutaj jest, jest ciekawy schowek. Tu twardo, twardo, miękko. Ciekawe jest to wykończenie drzwi. No i to, co najważniejsze w tym samochodzie, dużo miejsca dla czterech pasażerów, dużo miejsca nad głową. Tam na środku dwa U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, tyły foteli. Tutaj plastik, ale tu materiał. Kamera, bagażnik. A tą półeczkę można sobie tak podnieść. Można tak położyć, żeby nie stukała i tak. O. Dwupoziomowa podłoga. Kabel do ładowania, zestaw naprawczy, gaśnica trójkąt. No jakby ktoś bardzo chciał, to tutaj pewnie by się nawet koło zmieściło dojazdowe. Nie powinno być z tym kłopotu. Jeszcze raz, kanapa z tyłu, ochronne nakładki na progi, rzut, rzut na deskę i fotel pasażera. Wygodny, dobrze wyprofilowany. I tak wygląda tapicerka wersji M. Deska miękka. W sumie jak na miejski samochód i wyposażenie wersji podstawowej, czego chcieć więcej. W pełni LEDowe oświetlenie. Nawet kierunki są LEDowe. Fajnie, tutaj są światła przeciwmgielne, a tutaj są światła mijania drogowe i światła do jazdy dziennej. A tutaj mamy gniazdo ładowania. Type drugi i C C S. Felgi siedemnastki, felgi strukturalne, tak to się fachowo nazywa. Czyli to jest aluminiowe, a tutaj są plastikowe zaślepki.
To wszystko chodzi o aerodynamikę. Zegary. I proszę bardzo, dwieście sześćdziesiąt siedem kilometrów. Jakby doładować go do stu procent, to pewnie pokazałby dwieście siedemdziesiąt sześć, czyli deklarowany zasięg. Power charge, czyli to, co się dzieje z energią. Prędkość. Na dole bieg. Wsteczny, informacja z czujników, a tu mamy kamerę. Drive. I tu mamy rekuperację, czyli łopatkami również możemy sterować rekuperacją. Mamy trzy poziomy. Lewa łopatka przez przytrzymanie to jest oczywiście do zatrzymania i prawa łopatka przez przytrzymanie tryb automatyczny. I tu również można zmieniać, zwiększać bądź zmniejszać siłę rekuperacji. Trochę komputera pokładowego, przepływ energii, ciśnienie w oponach, asystent pasa, trochę ustawień systemów bezpieczeństwa. dziewięćdziesiąt trzy procent. Zarządzanie ładowaniem akumulatora, ustawienie, tryb zimowy. I tak, CarPlay, Android Auto w tej wersji są już bezprzewodowe. Automatyczna klimatyzacja, podgrzewane lusterka, podgrzewana szyba, U S B A pod multimedia, pod CarPlaya, pod Android Auto, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Selektor zmiany biegów. Tak, Soul był pierwszy, który to wprowadzał. Lusterko tradycyjne i system eCall. Kolor Surf Blue, czyli lakier podstawowy, lakier bez dopłaty. I to jest lakier pastelowy. Reflektory full L E D. Fajnie te światła wyglądają. Zresztą ten grill tutaj, nowe logo, no pasuje do tego samochodu, do tego, tej sylwetki pasuje idealnie. Dajcie znać, jak Wam się ten samochód podoba, jak podoba Wam się ten kolor. A dzisiaj dziękuję, dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.